Czy NBA umiera? I co powinno się zmienić, żeby NBA na nowo stało się popularne? Zgadzam się z tym, że koszykówka w ostatnich latach umiera. To, o czym mówi Keep the Beat, to, o czym mówi Shaquille O'Neal, że koszykówka stała się nudna, powtarzalna. Przychodzi mi na myśl film Moneyball z Bradem Pittem między innymi w roli głównej. Tam trener drużyny baseballowej tak układa drużynę, aby każdy z graczy spełniał swoją funkcję i może nie był najdroższy, ale w statystykach wypadał najlepiej. W efekcie mamy drużynę, która odnosi sukcesy, ponieważ jest taki dobór zawodników, który pozwala niskim kosztem osiągać naprawdę świetne rezultaty. Keep the Beat w swoim materiale wspominał o drużynach, w których zawodnicy czymś się wyróżniali. Były drużyny, które były bardziej defensywne, były drużyny bardziej ofensywne, były drużyny, które świetnie radziły sobie w rzutach za trzy i były takie, które świetnie radziły sobie w tej walce pod koszem. Natomiast teraz został narzucony pewnego rodzaju schemat, który się sprawdza. Ta powtarzalność, to idealne rozwiązanie. Właściciele drużyn oczekują wyników, oczekują jak największej sprzedaży, a wiadomo, że jeżeli drużyna odnosi sukcesy, to automatycznie przenosi się to na zarobki. W związku z tym trenerzy doszli do wniosku, że jest pewnego rodzaju schemat, który się sprawdza. To między innymi rzuty za trzy. W efekcie wszystkie drużyny zaczęły grać w ten sam sposób. Jednocześnie różnice między tymi drużynami są tak niewielkie, tak marginalne, że mamy do czynienia z sytuacją, w której cały czas oglądamy to samo. Pewnie dla koneserów, dla wielkich fanów NBA te różnice są na tyle duże, że warto jeszcze oglądać koszykówkę, ale dla zwykłego zjadacza chleba, który koszykówką, który sportem interesuje się od czasu do czasu, to obojętnie mecz jakiej drużyny włączy, praktycznie zobaczy cały czas to samo. I jasne, można zrzucać winę na to, że koszykówka została popsuta przez samych zawodników, że koszykówka została popsuta przez samych biorących w niej udział. W tym wszystkim zapomniano o kibicach, o tym, że sport ma im dostarczać rozrywki, ma dostarczać im emocji. Skupiono się na wielkich pieniądzach dla graczy, którzy grają na tyle, aby wypełnić swój kontrakt, ale jednocześnie uważając na siebie i nie grając zbyt ofensywnie, żeby przypadkiem nie zaliczyć kontuzji, żeby przypadkiem nie stracić pieniędzy. W efekcie w sporcie zostało zabite to, co stało u podstaw tego sportu, czyli przyjemność z gry, czyli przyjemność z oglądania, czyli dostarczanie rozrywki. A stało się to zwykłą pracą, która jest w zwyczajny sposób wykonywana. To trochę tak, jakbyśmy się ekscytowali wypełnianiem tabelek w Excelu, oglądając na żywo streaming z jakiejś korporacji. Ale żeby nie było, że wina leży tylko i wyłącznie po stronie czy to właścicieli drużyn, czy samych zawodników, ale wina leży również po naszej stronie, czyli kibiców.
Keep the Beat wspominał o tym sentymencie, ale wspomniał o nim bardzo krótko, natomiast wydaje mi się, że ten sentyment odgrywa tutaj bardzo istotną rolę. Przede wszystkim o zabijaniu koszykówki mówią ci, którzy kiedyś ją oglądali i kiedyś ją uprawiali. I teraz nie do końca są w stanie się pogodzić z tym, jak wygląda obecna koszykówka. Moje pokolenie, pokolenie 40-latków, w latach 90. zachwycało się koszykówką. Oczywiście powstało mnóstwo <laughs> materiałów na temat tego, że kiedyś nie było internetu, że kiedyś nagrywało się to na taśmy VHS, że zbierało się magazyny NBA i zbierało się naklejki, że w magazynach młodzieżowych były plakaty, czy to Scottiego Pippena, czy oczywiście Michaela Jordana. Szczytem szpanu na osiedlu było posiadanie oryginalnej koszulki NBA, no bo mało kto jeszcze miał takie znajomości, że ktoś był w Stanach i kupił taką koszulkę. No bo przypominam również, ani Amazon, ani Allegro, ani inne platformy zakupowe jeszcze nie działały, więc to wszystko było jakby w powijakach. Dlatego też zachwycaliśmy się tym wszystkim, całą tą modą, która docierała do nas ze Stanów Zjednoczonych. My byliśmy o tyle szczęśliwym pokoleniem, że już nie pamiętaliśmy czasów komuny, natomiast byliśmy atakowani z każdej strony tymi nowościami z zachodu. Czy to oglądało się kreskówki po angielsku, bo jeszcze nie były tłumaczone na język polski, czy to właśnie oglądało się amerykańską koszykówkę, no bo ta nasza była jakaś taka nie do końca. A że zbudowanie betonowego boiska z metalowym koszem nie było aż takie trudne i przy szkołach te boiska funkcjonowały, no to oczywiście oglądało się te niesamowite wyczyny i próbowało się powtórzyć to samo na osiedlowym czy szkolnym boisku. Tak, koszykówka za czasów Chicago Bulls, które zdobywało trofeum za trofeum, za czasów tych niesamowitych drużyn, w których był Michael Jordan, Scottie Pippen, Dennis Rodman. Ja zresztą pamiętam to do dziś. Pamiętam, jak zachwycałem się Utah Jazz, jak Karl Malone dostarczał te swoje listy do kosza. Do dzisiaj to pamiętam i do dzisiaj to budzi ogromny sentyment. Pamiętam również czasy And One, kiedy tak naprawdę miało się do czynienia z jakimś takim koszykarskim podziemiem, że te triki wbrew prawom fizyki, ale przede wszystkim wbrew przepisom robiły ogromne wrażenie. Pamiętam kolegę, który pierwszy w liceum miał buty And One i zachwycaliśmy się tymi wszystkimi kolorami. A dzisiaj, kiedy wchodzę do sklepu i patrzę na te wszystkie kolorowe buty do kosza, to sobie myślę, no już jestem trochę na to za stary, że to już nie dla mnie, że te wszystkie krzykliwe rzeczy, które mają poprawić jakość mojego grania, nie mają żadnego znaczenia, ponieważ nic już nie poprawi jakości mojego grania. Więc ten sentyment z lat 90. w nas jest ogromny.
I to głównie my narzekamy na to, że ta koszykówka się zepsuła. Między innymi dlatego, że już nie jesteśmy w stanie budzić się o 1:00 w nocy, żeby obejrzeć godzinny mecz przerywany bardzo długimi reklamami. Że też nie mamy czasu na to, żeby oglądać tak wiele spotkań. Że faktycznie łatwiej i szybciej jest nam obejrzeć pojedyncze zagrania, które są serwowane przez portale społecznościowe, czy możemy zobaczyć skróty meczów w internecie i to absolutnie wystarczy. Więc to nie do końca też jest tak, że ta koszykówka umiera, ponieważ ona umiera dla nas, dla naszego pokolenia, dla pokolenia 40-latków. Ale mam też takie wrażenie, że i młodzi ludzie nie do końca interesują się NBA, między innymi dlatego, że nie bardzo mogą się z tym NBA identyfikować. Fakt, ostatnio pojawienie się Jeremiego Sochana w Spurs sprawia, że no ma się poczucie, że jednak jest polski akcent w tej światowej czołówce, w tej światowej koszykówce. Ale niedostępność Jeremiego Sochana, to, że on jest tam, my jesteśmy tutaj, to, że nie pojawia się tak często w mediach i powiedzmy sobie szczerze, oprócz jednej, nie wiem, nie znam się, więc powiem takiej sobie piosence hip-hopowej, mam takie też wrażenie, że to NBA w żaden sposób nie jest promowane. Nawet przeskrolowałem sobie kilka portali pod kątem tego, gdzie znajduje się informacja o NBA i jako jeden z twórców treści sportowych mam takie wrażenie również, że mało kogo interesuje NBA. To jest to, co denerwuje na przykład dziennikarzy newsowych, którzy mówią, że w pierwszej kolejności w newsach jest Polska, a najlepiej to polska polityka, a sprawy ważne, zagraniczne, dotyczące choćby nawet zmian w niemieckim rządzie spadają gdzieś tam nisko, bo nie do końca jest zapotrzebowanie społeczeństwa na takie treści. I to samo odnosi się chyba do koszykówki. Nie do końca jest zapotrzebowanie was, widzów, na oglądanie NBA, czy to w mediach, czy słuchanie tego w serwisach informacyjnych. W związku z tym, co mają zrobić dziennikarze? No, dostarczają też tych treści, o których widzowie chcą słyszeć. Więc stąd tyle materiałów dotyczących piłki nożnej, no bo nasi piłkarze grają w zagranicznych klubach, więc to się pojawia. Stąd cały czas doniesienia dotyczące fatalnie grającej reprezentacji. Stąd na przykład bijące popularność treści związane z Igą Świątek, czy choćby nawet siatkówka, która niezmiennie przynosi nam ogromną radość, ponieważ no, jest to jedna z nielicznych dyscyplin, gdzie odnosimy sukcesy. No aktualnie są skoki narciarskie, w związku z tym to również się pojawia. A ta koszykówka, ona jest z nami przez cały rok, ale zainteresowanie wokół niej jest po prostu marne. I tutaj z kolei jest zarzut do samych mediów. Nie do tych, które przekazują treści, ale do tych, które produkują te treści. No bo kiedy ostatnio widzieliście coś fajnego związanego z koszykówką? Przyjazd Shaquille'a O'Neala Dla naszego pokolenia, 40-latków, to jest ważna postać, ikona koszykówki, ale dla dzisiejszych 15-16-latków to jest jakiś starszy pan, który pojawił się i promuje buty do grania. Tak, jest sensacyjnie wysoki, jest przesadnie bogaty, jest popularny, natomiast czy jest to osoba, z którą dzisiejszy 16-17-latek by się identyfikował? Szczerze wątpię. Dawno nie widziałem też jakiejś dobrej reklamy, gdzie pojawiliby się koszykarze. Na koniec, czy coś mogłoby zwiększyć oglądalność i popularność koszykówki? Czy wprowadzenie zmiany zasad? Czy wprowadzenie większej restrykcyjności, jeżeli chodzi o przestrzeganie obecnie panujących zasad? Czy stworzenie nowego systemu gry? Czy to by sprawiło, że koszykówka wróci do łask? Na pewno poprawiłaby się oglądalność, na pewno tworzenie nowych gwiazd sprawiłoby, że to zainteresowanie wokół koszykówki byłoby większe, ale nie wiem naprawdę, czy to by wystarczyło. W czasach, kiedy koszykówka przynosiła straty, a było to w latach jeszcze 70., kiedy nie było pomysłu na to, co zrobić z NBA, pojawił się gość, który stwierdził, że koszykówka powinna być bliżej ludzi. To, co obserwujemy dzisiaj, czyli ludzie siedzący praktycznie na samym parkiecie, te dynamiczne zagrania, to jak wygląda praca kamery, to jak wygląda cały ten hype wokół NBA i to pompowanie balonika sprawiło, że ta koszykówka zaczęła odrabiać straty. No i pojawił się Michael Jordan, człowiek, który dokonał absolutnej rewolucji w NBA. Do dzisiaj zresztą bawi mnie historia z tym znaczkiem z Michaelem Jordanem, który jest dzisiaj na wszystkich ciuchach, butach i jest niezwykle popularny. Kopią zdjęcia, w którym to Michael Jordan skacze w butach New Balance. Ktoś w końcu musi dojść do wniosku, czy to, co dzieje się aktualnie z koszykówką, jest powodem do niepokoju i czy coś można zrobić, żeby koszykówka znów stała się modna. Od tego są wielkie agencje marketingowe, od tego są specy od PR-u, którzy pewnie już teraz zastanawiają się, czy przyjdzie ten moment, w którym kura znosząca złote jajka została pozbawiona piór, została pozbawiona kurnika. Sam taki goły kurczak to za mało, żebyśmy my, kibice, się tym zachwycali. I tak, przestałem oglądać NBA potem jak Michael Jordan po raz kolejny zrezygnował i przeszedł na emeryturę. A u was jak to było?